Szóstka grała i wygrała, ale nie było łatwo. Piłkarze ręczni MKS-u dali znać o sobie. Ruszyła Biłgorajska Liga Siatkówki Mężczyzn. Zarząd Łady podsumował pracę klubu za rok 2008. Witam Państwa, Tomasz Ćwikła i zapraszam na magazyn sportowy. Zaczniemy od siatkówki kobiet. Kolejny już raz nasze siatkarki, wygrywając, oddają przeciwniczkom jednego seta. Tym razem w rundzie rewanżowej z AZS Karpaty Krosno powtórzyły wynik z meczów poprzednich i wygrały 3-1.
Kibice, którzy zjawili się na trybunach, przyszli, by zobaczyć pewne zwycięstwo biłgorajskich dziewcząt. Karpaty Krosno zajmowały bowiem przed tym meczem odległe 8. miejsce. Tylko trener Paweł Wrzeszcz miał obawy co do spotkania.
No tak, zazwyczaj zawsze jak podawałem wynik, to się sprawdza w 100%. Dzisiaj zrobię wyjątek. Spowodowane jest to tym, że uważam, że zespół z Krosna jest bardzo dobrym zespołem, pomimo tego, że jest niżej tabeli. Uważam, że wynik dzisiejszego meczu może być otwarty. Wierzę w zwycięstwo, ale nie wiem, czy to będzie 3-0, 3-1, 3-2. Liczę na zwycięstwo i bardzo dobrą grę.
Obawy trenera były uzasadnione, bo przyjezdne okazały się bardzo trudnym rywalem. W pierwszym secie to one prowadziły od początku do samego końca. W tej odsłonie naszym siatkarkom nie wychodziło nic. Psuły zagrywkę, zawodził blok i odbiór, a najbardziej niepokojący był brak skuteczności w ataku. Rywalki, grając prostą siatkówkę, radziły sobie doskonale. Pierwszy set zakończył się wynikiem 25-15 dla drużyny z Krosna. Zdumione takim przebiegiem spotkania zawodniczki szóstki w drugim secie rzuciły się do walki. Najpierw dobry atak przeprowadziła Joanna Paluch, a potem asem serwisowym popisała się Dorota Wilk. Na początku tej odsłony biłgorajanki prowadziły 5-0. Potem świetną grę prezentowała Ola Niemiec i głównie dzięki niej przewaga gospodyń rosła. Niestety od wyniku 13-6 do głosu doszły przyjezdne, które bezwzględnie wykorzystywały każdy błąd rywalek i szybko odrobiły straty. Końcówka tego seta była bardzo dramatyczna. Gra punkt za punkt zaniepokoiła wszystkich, bo przecież gdyby szóstka przegrała tę partię, miałaby ogromne problemy, żeby wygrać cały mecz. Na szczęście dzięki skutecznym atakom Joanny Bedy naszym zawodniczkom udało się wygrać 26-24.
Trzeci set wyglądał niemal identycznie jak poprzedni. Początek to zdecydowana przewaga szóstki. Biłgorajanki wygrywały 8-2, a potem 10-5. Później jednak znów w grze naszych zawodniczek zaczęło się coś psuć i rywalki doprowadziły do remisu 17-17. Im bliżej końca seta, tym gra stawała się bardziej nerwowa. W końcówce znów jednak więcej spokoju zachowały nasze zawodniczki i wygrały 27-25, a w całym meczu prowadziły już 2-1. Czwarty set to od samego początku gra punkt za punkt. Widać było, że zawodniczki z Krosna łatwo zwycięstwa nie oddadzą. W momentach, gdy zyskiwały przewagę, trener szóstki Paweł Wrzeszcz decydował się na wzięcie czasu. Rywalkom czasy nie były potrzebne, bo wszystkich wskazówek bezpośrednio z parkietu udzielała swojej drużynie grająca trenerka Marzena Solska. W końcówce nasze siatkarki zyskały sobie 3-punktową przewagę 23-20, ale przyjezdne szybko odrobiły straty. Przy wyniku 24-23 dla szóstki Ola Niemiec skutecznie zaatakowała i ostatecznie biłgorajskiej drużynie udało się wygrać ten set 25-23, a cały mecz 3-1. Mimo przegranej swojej ekipy trenerka Karpat Krosno była zadowolona.
Spodziewałyśmy się, że będzie to bardzo ciężkie spotkanie. W tygodniu poprzedzającym ten mecz straciłyśmy dwie zawodniczki podstawowe. Jedna skręciła kostkę, druga ma stłuczone żebra, więc no, było ciężko generalnie w głowach i był to dla nas bardzo ciężki psychologicznie mecz. No, wydaje mi się, że sprawiłyśmy tutaj sobie przede wszystkim dużą niespodziankę, bo gdyby nie końcówki setów i gdyby nie to, że traciłyśmy na początku setów 4-5 punktów, no i cały ten set, całe te dwa sety, drugi i trzeci goniłyśmy, no to w tym momencie można by było powiedzieć, że byłoby 3-0 dla nas, ale tak się nie stało i przegrałyśmy to spotkanie po bardzo, bardzo dramatycznym, wydaje mi się, meczu.
W zupełnie innym nastroju po meczu był trener szóstki Paweł Wrzeszcz.
Zgadza się, na pewno, tak jak mówiłem przed meczem, że ciężko będzie dzisiaj w tym meczu, bo mimo wszystko uważam, że Karpaty Krosno bo grają bardzo dobrą siatkówkę, mają dobrą zawodniczkę, doświadczoną Marzenę Solską, która jest obyta na parkietach ligowych. Mówiłem, że będzie dzisiaj ciężko i to się sprawdziło. Nie byłbym zdziwiony, jakbyśmy dzisiaj przegrali 3-0. Karpaty mogły zasłużenie dzisiaj wygrać. To bardzo dużo szczęścia mieliśmy w każdym secie, poza pierwszym, drugi, trzeci, czwarty. Dużo szczęścia, błędów przeciwnika. Gdyby tego nie było, na pewno byśmy dzisiaj przegrali za 3 punkty.
Sobotnie spotkanie oglądała na razie spoza boiska przymierzana do gry w naszej drużynie Białorusinka Kira Majsijanok. Byliśmy ciekawi, gdzie grała wcześniej i jak jej się podoba w Biłgoraju.
Играла в Беларуси в клубе, у нас одна высшая лига, играла в клубе БНТУ «Марита».
Grałam w jednym z pierwszoligowych białoruskich klubów, a potem chciałam zobaczyć, jak gra się za granicą.
И потом захотела посмотреть, что есть за рубежом. Вот теперь я здесь.
Miasto jest bardzo piękne, piękne domy, niewielkie ulice.
Город, вот выехали в город, очень красивый, красивые дома, улицы маленькие, уютные.
Biłgoraj jest mały i przytulny. A co do zespołu, wczoraj byłam na pierwszym treningu. Spodobała mi się przyjacielska atmosfera wśród dziewcząt. Od razu miały do mnie przyjazny stosunek.
Команда, вот вчера была тренировка, и девочки понравились, дружелюбные. Ну, хотелось бы после сегодняшнего матча, это добавило, так сказать, интереса к вашей команде.
Mecz, który dzisiaj obejrzałam, przekonał mnie jeszcze bardziej do tego, że chciałabym grać w tej drużynie.
Мне хочется, да.
Kolejny mecz we własnej hali nasze zawodniczki, być może już z Kirą w składzie, rozegrają 3 stycznia, a ich rywalkami będą siatkarki z Łańcuta. Wcześniej jednak, bo jeszcze 20 grudnia, szóstka rozegra mecz na wyjeździe z Andrychowem.
Już po raz piąty Międzyszkolny Klub Sportowy zorganizował turniej piłki ręcznej juniorów poświęcony pamięci prezesa klubu Bogdana Ogonowskiego. W turnieju wzięły udział 4 drużyny. Pierwsze miejsce zajęli biłgorajscy piłkarze z MKS-u.
Jest to piąty ogólnopolski turniej piłki ręcznej juniorów pamięci naszego zmarłego byłego prezesa pana Bogdana Ogonowskiego. W tym roku turniej odbywa się jako turniej jednodniowy. Uczestniczy w nim cztery drużyny. Są to drużyny z Przemyśla, z Lublina, z Zamościa i z Biłgoraja. System rozgrywek jest każdy z każdym.
Już w pierwszym meczu nasi piłkarze pokonali Padwę Zamość 24-19. Wygrali też z drużyną z Lublina 19-11. Poradzili sobie również z juniorami z Przemyśla i wygrali 18-13. W składzie MKS wystąpili Piotr Bury, bramkarz, obecnie uczeń Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Gdańsku. Piotrek uznany został za najlepszego bramkarza turnieju. Tomasz Okoniewski zdobył najwięcej bramek dla naszej drużyny – 15. Łukasz Sosnowski 11, po 10 Adam Żbikowski i Kamil Wilczewski, najlepszy zawodnik MKS. Poza tym grali Krzysztof Barcal, Bartosz Gorczyca, Łukasz Wojtkowski, Mateusz Bielak, Bogdan Bury, Wojciech Hucz i Dawid Dzido. Pierwsze miejsce i Puchar Burmistrza Miasta otrzymała drużyna MKS. Drugie miejsce zajęli juniorzy z Przemyśla i zdobyli Puchar Starosty Powiatu Biłgorajskiego. Trzecie miejsce Padwa Zamość, Puchar Wójta Gminy Biłgoraj. Czwarte miejsce AZS UMCS Lublin, Puchar obecnego prezesa MKS. Trenerem naszej drużyny jest Janusz Ćwikła, od szeregu lat oddany całym sercem tej dyscyplinie sportu. Był również głównym organizatorem turnieju. Jak dotychczas jest to jedyny rozgrywany w naszym mieście turniej piłki ręcznej, również jedyny poświęcony pamięci osoby, której nie ma wśród nas.
Powracamy jeszcze do siatkówki. Ruszyła Biłgorajska Liga Mężczyzn o Puchar Burmistrza Miasta. Popatrzmy na fragmenty meczu rozegranego pomiędzy Szóstką a Nadleśnictwem Józefów, zakończonego wynikiem 3-0 dla Szóstki.
Szóstka przy niewielkiej zmianie w składzie drużyny założyła sobie wygranie w tym sezonie pucharu. Czy im się to uda? Zobaczymy w kwietniu, bo wtedy przewidziane są mecze finałowe ligi. Tymczasem trzeba tak grać, aby wygrywać. Patrząc na przebieg spotkania z Nadleśnictwem Józefów, można uznać, że szanse szóstki są duże. Pierwszy set wygrali do 6, drugi do 9, a trzeci do 15. W ostatnim, trzecim secie, kiedy Biłgorajanie zmniejszyli tempo gry, przyjezdni dorównali rywalom i przez chwilę prowadzili 10-9. Ich radość nie trwała jednak długo. Jak wspomnieliśmy, przegrali do 15.
Przed tym meczem siatkarze z Józefowa w lidze wygrali dwa spotkania. Dlaczego tak niekorzystnie wypadli grając z szóstką?
Troszkę wyszliśmy stremowani, bo jednak przeciwnik swoją markę ma tutaj uznaną. Natomiast u nas troszkę się posypał skład dzisiaj. Nie mieliśmy podstawowego rozgrywającego, więc od razu musieliśmy przemeblować drużynę. Tu kolega ma drugi rozgrywający z kolei wybitego palca. Ja mam nadrwężony mięsień i tak gramy dzisiaj trochę inwalidzko. Natomiast faktycznie graliśmy dzisiaj bardzo źle, co by nie tłumaczyć, było źle.
Od szeregu lat ligę prowadzi Ośrodek Sportu i Rekreacji w osobie Mieczysława Jamroza.
No, w tegorocznej edycji Biłgorajskiej Ligi Piłki Siatkowej o Puchar Burmistrza Miasta Biłgoraj uczestniczy 15 zespołów, podobnie jak w ubiegłym roku, i gramy takim samym systemem, mianowicie w wyniku losowania i rozstawienia czołowych drużyn z ubiegłego sezonu podzieliliśmy te 15 zespołów na trzy grupy, po 5 zespołów i grają w grupach systemem każdy z każdym. Zgodnie z regulaminem następnie w drugiej turze utworzymy ośmiodrużynową pierwszą ligę, gdzie zagrają po dwie czołowe drużyny z każdej z grup oraz dwie drużyny, które w wyniku baraży awansują jeszcze do tej pierwszej ligi. No i w drugiej lidze sobie będą grać zespoły, które pozostałe, te 7 drużyn. No i ostatecznie potem będzie faza play-off, gdzie cztery czołowe drużyny już z pierwszej ligi będą grały o wejście do finału i tradycyjnie rozgrywki zakończymy w kwietniu, tak gdzieś w pierwszej połowie, finałem, czyli meczami o trzecie i o pierwsze miejsce.
W spokojnej i przyjaznej atmosferze 12 grudnia w sali konferencyjnej Urzędu Miasta odbyło się walne zebranie sprawozdawczo-wyborcze Biłgorajskiego Klubu Sportowego Łada za rok 2008.
W zebraniu uczestniczyli m.in. członkowie zarządu, trener Sławomir Adamus, część zawodników, zaproszeni goście, wśród nich wiceprzewodniczący Rady Miasta Ryszard Niespodziewański oraz znikoma ilość kibiców. Obrady prowadził Zbigniew Woźny, dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji. Sprawozdanie z działalności klubu za 2008 rok wygłosił Stefan Oleszczak, prezes klubu. Między innymi powiedział: Istotną zmianą w klubie było przyjęcie do pracy nowego trenera, który podjął się stworzenia nowej drużyny i przystąpienia do rozgrywek w trzeciej lidze. Nie było łatwo z wielu powodów, ale udało się. Łada rundę jesienną zakończyła na 11. miejscu. Przy odrobinie szczęścia mogło być znacznie lepiej. Pod koniec roku wycofał się główny sponsor klubu, drugi zaś zmniejszył swoje dotacje.
Są niedobory w kasie, ale zarząd zrobi wszystko, aby przygotować drużynę do rundy wiosennej. Z wypowiedzi trenera wynikało, że przychodząc do Biłgoraja zdawał sobie sprawę, z jakimi spotka się trudnościami, ale nie narzeka. Warunki do treningu są dobre. Drużyna grała na miarę swoich możliwości. Chciałby, aby na boisku widać było większe zaangażowanie jego podopiecznych, a kibice byliby bardziej zadowoleni. Cieszy się, że może pracować w drużynie Łady. Ma nadzieję i jest przekonany, że będzie lepiej, jeśli tylko lepiej grać będą zawodnicy. W toku dyskusji mówiono o cenach biletów na mecze, o sponsorach, członkach klubu oraz dotacji ze strony Urzędu Miasta. Komisja rewizyjna nie stwierdziła uchybień w działalności klubu, powiedział Ireneusz Tracz. Uzupełniono skład komisji rewizyjnej. Na miejsce nieżyjącego Andrzeja Misia wszedł jego syn Wojciech Miś. Z przebiegu obrad wynikało, że nie trzeba patrzeć na to, co było. Trzeba zabrać się do pracy i w rundzie wiosennej włożyć więcej serca do gry. Nie liczyć na szczęście, liczyć na dobrą, skuteczną walkę. Po zebraniu z trenerem rozmawiał Mariusz Polowy.
Czy ma już pan jakieś pomysły na wzmocnienia drużyny przed rundą wiosenną?
Znaczy wie pan, no są tam jakieś rozmowy prowadzone, zgłaszają się jacyś zawodnicy. Na pewno wszystko trzeba rozważnie do tego podejść. Na 100% nie wiadomo, kto tu będzie.
A czy można już zdradzić, kto jest tak powiedzmy najbliżej Łady?
Nie, no nie chcę, bo z tego co słyszę, to te nazwiska się przewijają w kilku klubach, no nie? My chcemy raczej tam no, trafić na 100%, no. Są to zawodnicy, którzy grali, część grała w tej nowej drugiej lidze i jedni, którzy grali tam troszkę w niższej lidze. Na pewno nie będzie tu rewolucji. W najbliższy tam na początku okresu przygotowawczego tam jesteśmy umówieni, to jest takim menadżerem, że z Ukrainy byśmy jakiegoś jednego zawodnika pozyskali, ale to na razie by musieli przyjechać, byśmy się przyjrzeli jego umiejętnościom i czy by nam pomógł, no nie w rundzie wiosennej.
A czy te informacje, które pojawiły się w mediach odnośnie Andrzeja Wachowicza, są powiedzmy w miarę wiarygodne?
Jest coś na rzeczy na pewno, ma też tam propozycje z innych klubów, z tego co wiem. I no zobaczymy, no ma już trochę ten określony wiek, nie wiem czy mu się kalkuluje dojeżdżać tam gdzieś 50 km czy 60, jeśli ma na miejscu klub, myślę o jakiejś ustabilizowanej w tej chwili marce, renomie i mógłby tutaj na te już powiedzmy starsze lata osiąść i jeszcze dać tutaj trochę od siebie tej drużynie.
A pan by go chętnie widział?
No ja myślę, że tak, że raczej tak i tu pod względem sportowym myślę, że na pewno byłby to wzmocnienie naszej drużyny.
Proszę jeszcze powiedzieć, czy jest już ustalony taki plan przygotowań do rundy wiosennej?
Mamy dograne wszystkie sparingi, gry kontrolne do pierwszego meczu. Jest tylko kwestia jeszcze tam dogrania tematu zgrupowania. Chcemy wyjechać na tydzień do Puław, ale no, termin niby jest zaklepany, ale szczegółów jeszcze nie mamy dograne. W najbliższym tygodniu chcemy się tam wybrać i Dograć pewne sprawy wynajmu boiska, hali, zakwaterowania. Jestem umówiony z prezesem Laskowskim, że najprawdopodobniej w tym tygodniu pojedziemy i dogramy tą sprawę.
To jeszcze tak na koniec proszę powiedzieć, jak spędzi święta <laughs> trener Łady Biłgoraj?
Ja tradycyjnie wyjeżdżam z żoną do Torunia. Żona moja pochodzi z Torunia i okres Bożego Narodzenia spędzamy u jej rodziców. Także Toruń na pewno piękne miasto, zawsze tam z przyjemnością czy iść na Starówkę, czy nad Wisłę, na bulwar sobie pochodzić. Fajnie.
I zapomnieć na chwilę o piłce nożnej.
O tak. <laughs>
Dobra wiadomość dotarła do nas z Lublina. Damian Zarzycki, zawodnik Sparty, był najlepszy w stylu grzbietowym na 50 metrów w kategorii wiekowej 8 lat i młodsi. W ostatniej, szóstej rundzie o laur lubelskiego Koziołka pokonał 27 zawodników. Zawody odbyły się 13 grudnia w Lublinie. 20 grudnia siatkarki szóstki wyjeżdżają do Andrychowa. Zagrają mecz z drużyną, która aktualnie znajduje się na czwartym miejscu. Mamy nadzieję, że sprawią sobie i nam miły świąteczny prezent. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam za tydzień.